Laudetur, laudetur, tańczący z Concertiną. Witam Państwa ze Starego Masiewa, z Puszczy Białowieskiej, jeden z najbardziej wrażliwych punktów. Widać Concertinę, widać płot graniczny. Pozdrawiamy. Proszę Państwa, nasze stwora wystąpienia okazało się prorocze. Wielka Brytania właśnie zaczyna deportację do Rwandy. Irlandia się z nią dogaduje i Irlandcy nielegale mają być przez Wielką Brytanię deportowani do Rwandy. Proszę Państwa, tu arcydzieło polskiego przemysłu aluminiowo-stalowo-metalowego, czyli tańcząc z Concertiną. Powiem jeszcze, komentując i nawiązując do przeszłości. Akurat to zrobiono dobrze. Jeżeli można mieć do PiSu jakieś pretensje, to tylko o to, tylko i wyłącznie o to, że zrobiono to zbyt niechlujnie. Powinien być jeszcze lepszy, jeszcze sprawniejszy. Nie mieli racji aktywiści, nie mieli racji ci wszyscy tak czuli. Ja wam przypominam, tu nawet jeden gość mi pisał, że czy pan ma więcej racji niż Franek Sterczewski. Myślę, no samo nazwisko nie ma, tak miałem więcej racji. Finowie, naród tak dbający o prawa człowieka. Teraz właśnie wprowadzają tego typu zmiany prawne, które im pozwolą szeroko pushbackować na granicy w Karelii z Rosją, bo nie mamy innego wyjścia. Mówię, przypominam nie Stwora, nie siebie Maciusia, przypominam Dalhuisena, szefa Amnesty International na Azję Centralną i Europę. Jeżeli nie odetniemy tych szlaków, będziemy mieli rządy faszystów w Europie i żadnej Europy nie będzie. Wtedy będzie strzelanie na granicach. I tak samo uważam za plugawe, nieprzyzwoite i odrażające porównywanie naszych strażników granicznych do Gestapo, do SS i do łapanek na Żydów. To nawet nie wypada, proszę Państwa. Tu ta lewicowo wrażliwa część się ośmieszyła. Odcięcie szlaków przemytowych, a przecież dziś, po 5 już latach są to ludzie, którzy dobrze wiedzą, że stają się pionkami Putina. No nie mówcie, że ktoś, kto wydał 10 tysięcy dolarów na przemytników, nie zajrzał do internetu, nie sprawdził, że staje się częścią wielkiej machiny wojennej Putina. Putina, który by nas zjadł i rozdeptał, gdyby mógł. Także proszę Państwa, evviva Concertina, evviva płot, ramen.